Hejka, przychodzę do Was z trzema najlepszymi lumpeksami w Krakowie według mnie, żeby później nie było. Na miejscu trzecim jest Biga, ale tylko niektóre bigi, bo na przykład y, najbardziej lubiałam chodzić na Ułanów, ale mam kawałek tam i tam zawsze chodziłam na wagę. Na wadze bardzo dużo rzeczy znalazłam. Płaszcze, jakieś bluzki, spodnie, piżamy nawet do teraz mam. Dwa lata temu chyba znalazłam, za złotówkę była. I mm, też mają wycenę. Na wycenę nie chodzę, bo jest drogo. Ale jeszcze jest na Łagiewnikach fajne, też yy, na wagę. Lubię po prostu grzebać na wadze. Zawsze znajdę coś fajnego. Na, najwyżej znajdę z dziurą, ale zawsze zszyję to. Z takich większych big, no to Ułanów, Łagiewniki. Takie mniejsze to Nawojki są, na Kleparzu jeszcze. Pewnie dla niektórych może wydawać się drogo, bo jest tam drogo, ale na wagę warto się przejść i zobaczyć, co mają. Na drugim miejscu jest Jubilat, znaczy nie wiem, jak ten lumpeks się dokładnie nazywa, ale znajdziecie go na Jubilacie obok przystanku, jak w stronę Bonarki jedziecie. I jest to w kamienicy, na kamienicy macie szyld, że odzież na wagę, wejście z tej strony, chyba coś takiego. I oni też się znajdują na ulicy Krótkiej lub Świętego Filipa. Bo na Jubilacie mają coś takiego wprowadzone, że w poniedziałki zawsze jest chyba dostawa. I mają na wieszakach normalnie wycenę, w boksach mają wagę wtedy, ale wiem, że w piątek jest minus dwadzieścia procent na wieszaki, w sobotę mają y, złoty dwadzieścia za sztukę, wtedy co jest w boksach, ale wiem, że to tak y, naprawdę nie jest, bo kupuję bluzki na przykład za pięćdziesiąt groszy w sobotę albo spódnicę za osiemdziesiąt groszy. To, to tam pani różnie wycenia. W opisie będziecie mieć y, adresy do każdego z tego. I na pierwszym miejscu jest dla mnie Sklepy po smoku. Cudo. Oni mają y, tylko wagę. I y, jak jest dostawa, jest pięćdziesiąt złotych i później co pięć złotych tam spada, jak już jest dziesięć złotych, chyba dziesięć złotych najmniej tam, to później wszystko jest za dwa złote, przez dwa dni chyba. I po złotówce już do dostawy jest. I właśnie y, sklepy po smoku mają pięć chyba sklepów w Krakowie. I jak wejdziecie do tego sklepu, to zawsze mają na biurku, tam przy kasie wydrukowane y, karteczki, kiedy, y, na cały miesiąc mają te kartki, i w którym dniu jaka jest cena i kiedy jest dostawa i w jakich miejscach są te sklepy. Jeśli macie jakieś lumpeksy do polecenia, to napiszcie mi w komentarzu, chętnie się tam przejdę. A tak to napiszcie mi, czy chodzicie do tych lumpeksów, bo jestem bardzo ciekawa, czy znacie te lumpeksy.